trzynaście drużyn z całego kraju wzięło udział w turnieju Rugby Raban dwa, zaliczanym do Polskiej Ligi Rugby siedmioosobowego. Dobrze spisały się łódzkie zespoły, które w silnej stawce zajęły miejsca czwarte, piąte i szóste. Turniej siódemek rozgrywany był w fantastycznej atmosferze i to nie tylko dzięki pięknej pogodzie.
Ludzie, którzy się bawią, dzieci, całe rodziny, to jest właśnie to, co jest najpiękniejsze w rugby. Zabawa, festyn, gdzie są wszyscy się bawią razem wspólnie, drużyny, które między sobą siedzą na ławkach, kibicują sobie nawzajem. Przepięknie.
Spośród trzech łódzkich drużyn najlepiej spisała się Brygada Bałuty, która wygrała z obydwoma lokalnymi rywalami, L K S-em i Dżentelmenami, i znalazła się w półfinale turnieju.
Ojejku, ten sukces sportowy to będzie takie perełka w tej koronie to będzie. Ten sukces sportowy, który się szykuje.
Brygada Bałuty zajęła ostatecznie czwarte miejsce. Zwyciężył zespół A Z S A W F Katowice. I to tyle o sporcie. Do widzenia.